Słowo Boże na dziś, 25 czerwca. Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Abram miał 99 lat, ukazał mu się Pan i rzekł do niego: Ja jestem Bogiem Wszechmogącym, służ mi i bądź nieskazitelny. Potem rzekł Bóg do Abrahama: Ty zaś, a po tobie twoje potomstwo przez wszystkie pokolenia, zachowujcie przymierze ze mną. Przymierze, które będziecie zachowywali między mną a wami, czyli twoim przyszłym potomstwem, polega na tym: wszyscy wasi mężczyźni mają być obrzezani. I mówił Bóg do Abrahama: Żony twej nie będziesz nazywał imieniem Saraj, lecz imię jej będzie Sara. Błogosławiąc jej dam ci i z niej syna, i będę jej nadal błogosławił, tak że stanie się ona matką ludów i królowie będą jej potomkami. Abraham, upadłszy na twarz, roześmiał się, pomyślał sobie bowiem: czyż człowiekowi stuletniemu może się urodzić syn, albo czy 90-letnia Sara może zostać matką? Rzekł zatem do Boga: oby przynajmniej Izmael żył pod twoją opieką, a Bóg mu na to: ależ nie, żona twoja Sara urodzi ci syna, któremu dasz imię Izaak. Z nim też zawrę przymierze, przymierze wieczne z jego potomstwem, które po nim przyjdzie. Co do Izmaela, wysłucham cię. Oto pobłogosławię mu, żeby był płodny i dam mu niezmiernie liczne potomstwo. On będzie ojcem 12 książąt, narodem wielkim go uczynię. Moje zaś przymierze zawrę z Izaakiem, którego urodzi ci Sara za rok o tej porze. Wypowiedziawszy te słowa, Bóg oddalił się od Abrahama. Oto słowo Boże. Psalm responsoryjny 128. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi Jego drogami. Będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich, szczęście osiągniesz i dobrze ci będzie. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Małżonka twoja jak płodny szczep winny w zaciszu twojego domu, synowie twoi jak oliwne gałązki dookoła twego stołu. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Tak będzie błogosławiony człowiek, który służy Panu. Niech cię z Syjonu Pan błogosławi i obyś oglądał pomyślność Jeruzalem przez wszystkie dni twego życia. Szczęśliwy człowiek, który służy Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus wziął na siebie nasze słabości i dźwigał nasze choroby. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus zszedł z góry, postępowały za nim wielkie tłumy, a oto poszedł trędowaty i upadł przed nim, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Jezus wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus powiedział do niego: Uważaj, nie mów o tym nikomu, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.